Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Zet, a to jest pierwszy challenge na moim kanale i w tym challenge'u będziemy wbijać od pierwszego do 64 levela w jeden dzień, czyli dokładnie jutro. Dzisiaj jest piąteczek, dzisiaj wam wrzucę taką zapowiedź, to będzie taka zapowiedź po prostu tego challenge'u, a jutro będziemy zaczynali już nasz challenge. No i jutro prawdopodobnie pojawi się od 3 do 5 filmów, więc naprawdę będzie całkiem niezły challenge, więc każdego, kto chce, to bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Ogólnie jestem teraz bardzo, bardzo uradowany, ponieważ lotnąłem swoją pierwszą legę. Niestety jej nie wziąłem, bo biłem ją w grupie, Atalię. No ale ogólnie fakt sam, że legę po prostu, legę miałem prawie w swoich rękach i to była lega, którą zrobiłem po prostu ja. To było coś wspaniałego moim zdaniem. No i cóż, ja będę zakładał tego maga. No i cóż, widzimy się jutro. Mam nadzieję, że będziecie obejrzycie wszystkie 5 filmów. W takim razie widzimy się jutro i pamiętajcie, oglądajcie challenge, bo jutro będzie około 3 do 5 filmów, więc bądźcie i oglądajcie każdy film. No dobra, w takim razie do jutra, oglądajcie challenge. Ja się z wami żegnam, do jutra. No i cześć.